Pani Halinka gdzieś pojechała, jak zawsze.
To dobrze, bo ona jest straszna, ja się jej boję.
Ona... No, jakieś, nie wiem, ona tutaj dużo czyta książek, zauważyłem. Ja może rozpalę ognisko?
Ej, Napster, znalazłem coś.
Co? Co?
Zobacz, otwórz lodówkę.
O, jedzenie. Kebab.
No.
Dobra, ja
I szufladę, o no, ej. Co robił nóż w szufladzie? To nie on na ulicy Rzecznej został nawiedzony przez duchy, które zamieszkiwały ogród pani Haliny.
O Boże.
My tam jeszcze nigdy nie właziliśmy, więc węgiel to jest.
No
Co to jest?
W dzisiejszych wiadomościach Citycraft Newsy, tutaj Adam i dzisiaj mówimy o wypadku samolotowym na pewnym polu. Jedynym polu Citycraft. Rozbił się tutaj samolot, gdzie jest jedna martwa osoba, czyli pilot, dwóch rannych, czyli Napster i Eryka, którzy, co widzę, co wiadomo tylko, że mieli przyjechać, przylecieli tutaj z Block City, czyli miasta kilka kilometrów stąd. To były Craft City News, a ja byłem Adam. Widzimy się w studiu. Do widzenia. Ała, moja głowa. O, gdzie jestem? To jest szpital. Halo, lekarz.
Dzień dobry, z tej strony lekarz Jackowski. Był wypadek samolotowy, miałeś wielki wstrząs mózgu, miałeś operację, trwa 2 dni koło, tak. Ale już wszystko okej.
Okej, a gdzie jest Eryko? Znaczy, bo widzę, że koło mnie nie ma, więc nie wiem. Jest na jakiejś sali operacyjnej?
Tak, jest na badaniach jeszcze w innej sali, ponieważ on większy uraz miał, ale jutro już będziecie razem wypisani, będziecie mogli spokojnie żyć. A teraz niech pan odpocznie, ponieważ już jest wieczór. I tyle, ja se może pójdę.
Siemano, z tej strony Napster. Dzisiaj jesteśmy w City Crafcie, ze mną jest Eryko.
Siema.
Wracamy z zakupów do jakby takiego pokoju na wynajem. Coś znalazłeś?
Nie, działkę na sprzedaż znalazłem.
No, trochę mała, więc...
No tak, o tu kolejna. Też taka trochę mała.
No małe są. My wynajęliśmy pokój u jakiejś pani Halinki. Był bardzo tani, bo tylko $10 miesięcznie. O, tutaj jest. My nie mamy żadnego auta. Ja mam tylko, jak widać, $130.
A ja mam tylko 100.
Z zakupami. Trochę stary ten dom, ale nie narzekamy za bardzo. Pani Halinka gdzieś pojechała, jak zawsze.
To dobrze, bo ona jest straszna, ja się jej boję.
Ona... No, jakieś, nie wiem, ona tutaj dużo czyta książek, zauważyłem. Ja może rozpalę ognisko?
Ej, Napster, znalazłem coś.
Co? Co?
Zobacz, otwórz lodówkę.
O, jedzenie. Kebab.
No.
Dobra, ja rozpalę.
I otwórz szufladę, o no. Ej. Co robił nóż w szufladzie? To nie wygląda jak szuflada kuchenna.
Dobra.
Podejrzane. Talerze tu ma.
Ja rozpalę ognisko.
A ja uszykuję stół. O da, tutaj jest stół.
Okej.
Już.
<laughs> Okej.
Ale
O, ale ciepło się zrobiło.
jest coś jeszcze tutaj?
O.
Nie wiem.
Właśnie, w kolejnym odcinku, jeśli będziecie chcieli, kupimy telefon i będziemy grali w Randonautica, czyli będzie nam wyszukiwało różne tam mapy, na mapie miejsca, oby były ciekawe.
O, laptop.
To nasz pokój i nasz laptop.
Daj mi laptop szybko, muszę coś sprawdzić. Czekaj.
Nasz.
Chyba, o. Czekaj, chodź szybko.
Zielone łóżko jest moje, jak ktoś... Co?
Chodź szybko, czekaj. Jakiś pokój, gdzie jest jakiś stół. Tu chyba nie ma stołu.
Na dole jest stół.
Bo to jest pokój pani Haliny, lepiej żebym tu nie wchodził.
No, ona powiedziała, że nie mam wchodzić do jej pokoju.
O, o. No, czekaj szybko. Na jakiej ulicy jest ten dom?
Na tej? Czekaj.
Muszę sprawdzić.
Tu nigdzie nie pisze, ale co mi się wydaje, bo to jest przy moście. To jest Rzeczna.
Rzeczna, okej. Drewniany dom, ulica Rzeczna. O, over. Na psa podejść tu. Znalazłem coś dziwnego.
Co? Co tam pisze?
Piszę tutaj, że dom na ulicy Rzecznej został nawiedzony przez duchy, które zamieszkiwały ogród pani Haliny.
O Boże.
My tam jeszcze nigdy nie właziliśmy, więc chodźmy.
No a kazała nam jutro rano ścinać drewno, ale możemy teraz zacząć.
To jest bardzo podejrzane. Ścinać drewno ostrą siekierą. Węgiel to jest. Co to jest?
Ja się boję.
O nie! To straszne!
Co?
Kibel!
Bo deszcz pada, może chodźmy.
O, no chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Zostawcie 8 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek.
Do kominka nam pada. Ten dom jest straszny, już widać pierwszy nawiedzenie.
<laughs> Jakiś dziurawy ten dom, bo przecieka.
O, no faktycznie. No, idę odłożyć laptopa tam, gdzie jego miejsce.
Która godzina?
I do... Nie wiem, nie mam zegarka. Bo...
24, chodźmy spać.
24?
No.
Okej, wezmę nóż do samoobrony.
Ja mam zapalniczkę i drewno tutaj.
Albo nie. A po co ja przyszykowywałem ten... No, do jedzenia. Czy talerze. Dobra, schowamy.
Nie wiem. Mieliśmy zjeść kolację.
A iść spać, zaraz do ciebie przyjdę.
Okej.
Tylko pozmywam talerze, które są czyste. A, nie, to tyle woda. To odłożę po prostu.
Ona jakaś biedna jest.
Fajny dom. Gdyby może nie był dziurawy, byłby lepszy.
Dobra.
No, ja śpię. No. O, dobra. Która to godzina? 4 rano, o ja się, dobra, na ja się pójdę napić, może dam wody. O, dzień dobry pani Halino, gotuje pani śniadanie? Co tam pani gotuje w tych garach? Ale czemu pani wzięła nóż do rosołu? Proszę się odsunąć, nie? Proszę nie podchodzić z tym nożem. Nie, proszę. Proszę nie. Nie róbmy czegoś, czego będziemy żałować. Nie!
Halo, Erko? Halo? Co jest? Erko? Pani Halinko? Gdzie są wszyscy? Boże, co ja mam robić? Może na podwórku gdzieś są. Halo? Nie, ja tam do tyłu nie idę, nie. Może pomyślę, nie wiem, coś. Nie wiem, usiądę. Muszę pomyśleć.
O Boże, co może być nie tak? Co jest nie tak z tym domem? Z tą kobietą, Boże. Pomyślę. O Boże, moja głowa. A no tak, miałem szukać Eryko. Co to za list? Pod kiblem w ogrodzie, szybko pomocy. Co? O kurde, kibel. Halinka. Czekaj, czekaj. Co ona tam robi? Ten. Nóż. Łom, dobra, to też będzie. To też może być. Kurde. Kibel. Co jest? Dziura. Boże. Ta kobieta jest nienormalna. Kurde. Ej, Halinka. A, myślałem. Dobra. Dobra. Eryko. Teraz rozwiążę ciebie. Dobra, Halinka przywiązana, jak się czujesz?
Dobrze, tylko ręka mnie lewa boli bardzo. Jak widzisz, dużo krwi na niej jest.
Też oko widzę. Pokaż się.
No, oko też.
Bardziej. O, nie wiem. Musimy w końcu się wyprowadzić z tego domu.
No.
Jutro zajrzyjmy do niej może. Chodź.
Chwilka. Czekaj, musimy zgarnąć te listy, bo piszę w nich jakieś ważne rzeczy.
O, pieniądze bierzemy.
O, okej. A klucze do domu. Sprzedamy go. Może. Kiedyś.
Kiedyś, jeśli ktoś będzie chciał.
Jakieś podejrzane tableczki. O, zobacz w tych szafach.
O Boże.
Szkielet jakiś. Czemu ja go w ogóle wziąłem? Nie. Chwila, muszę go odłożyć szybko. O nie, chwilka, muszę go tutaj ten.
O, perfumy.
Da wziąć kilof. Jakieś podejrzane są.
Perfumy? Szkielet.
Chwilka, a daj mi jakieś z nich.
Czerwone.
Ok. I teraz. I O. Chwilka, nic się nie dzieje na razie. Podejrzane to są te perfumy trochę.
Zgasło. To gaśnie.
Chwila. Te perfumy są jakieś... Ej, czekaj. Te perfumy są jakieś podejrzane. Nie wiem, trzeba je przetestować później.
Dobra.
Teraz nic się nie dzieje z nimi, ale...
Dobra, chodźmy. Masz tu nóż na...
Wziąłeś całe złoto? A daj mi jeszcze ten kilo.
Tak. Masz nóż.
Albo wykop tą rzeźbę. Wygląda na jakąś cenną. O, daj ten nóż.
Dobra.
Okej.
Masz tu nóż.
Dzięki.
I chodźmy. Ja tu przodem pójdę, bo mam łom. Już mam dosyć tego. Najpierw wypadek, a teraz...
No.
Ty. O. Jesteś.
No, jestem.
Jeszcze deszcz pada. Chyba dzień już się chyba powoli robi.
No. Może. Nie wiem, przez te chmury ciężko coś zobaczyć.
No. A coś to jeszcze zrobiła, nie wiem.
No jakby chciała mi jakieś dziwne tabletki dać. Jakieś też... Nie miała tam jakieś substancje w butelkach. Wszystko zebrałem, zaś to pokażę. I no, lepiej się zakluczę na resztę nocy.
No.
Wziąłem klucze.
A coś chciała, coś mówiła, bo ona zawsze taka nierozmowna ona była, nawet do nas nic nie mówiła.
Właśnie nic nie mówiła jakby, bo za długo też tam nie byłem.
Okay.
O, patrz, jeszcze takie coś tam było, jakieś dziwne strzykawki, dziwne substancje i tabletki też jakieś dziwne bardzo.
To takie... Czy to położę tutaj? Bo takie ciężkie było, Boże. Okej. Nie wiem, ty połóż się tutaj na kanapie, a ja będę...
I klucze.
A ja tutaj na krzesło usiądę. Dobra. Widzimy się jutro. Dobranoc.
Dobranoc.
O. Eryko, ty już wstałeś?
Tak, już wstałem.
Aha. Może chodźmy zobaczyć do tej Halinki.
Tak. No dobra, za chwilę. Będzie trzeba ten. Dajmy może jakieś jedzenie. Surowe kebab. O, chociaż nie, na kebaba nie zasłużyła. Parówkę surową. Czy nie mamy grilla, tak czy siak trzeba jakiegoś grilla kupić.
Okej, poczekaj. Może pójdę do pokoju, bo coś muszę sprawdzić na laptopie.
Dobra, pójdę sprawdzić tej Halinki.
Halo, Ryko, już. Gdzie jesteś?
Chwila. Chodź tutaj szybko, muszę coś zobaczyć.
Co? Gdzie ona jest?
Zobacz, nie ma jej. Nie wiem właśnie. Zniknęła gdzieś.
Boże. Chodź.
Ale nic chyba nie zabrała. W sumie nie było co, żeby zabrała, ale ognisko pogasiły się. O, jeszcze, no tylko jedno jeszcze zostało niezgaszone.
Dobra, może chodźmy stąd, bo już mam dosyć tego.
No, chodźmy. Ja bym proponował zrobić, nie wiem, jakąś wyprowadzkę, jakieś namioty może kupić czy coś, wziąć jakieś meble z jej domu, sprzedać ewentualnie i się stąd wyprowadzić jak najszybciej.
Nie wiem, na razie się spakujemy, może coś się znajdzie, jakieś oferty albo hotel.
A przeczytałeś wszystko już te papiery?
Nie. Wiem, że tylko że tutaj jest akt zgonu jej męża.
Aha.
Minus. Musimy zarobić.
Halinka nie miała auta?
Nie. Widzowie, powiem wam jedno, jeden like to jest $50 na serwerze. Więc dajcie jak najwięcej tych lajków, żebyśmy nie byli biedni. Bo no, nie da się mieszkać w tym domu, jak widzieliście. Gdzie jesteś?
Ograbiam pokój Haliny.
Wow.
Ograbiłem cały.
Zostaw te firanki już.
No właśnie, nie wezmę ich.
Musimy pomyśleć nad domem. Na razie chodźmy, nie wiem.
Krzesło, czekaj.
Dobra, nie, zostaw już, zostaw.
Ale musimy wziąć.
Ale już starczy, no, starczy.
Sprzedamy, sprzedamy. No a to kiedy indziej tu wrócimy po to, tak?
Nie.
To jak nie, to muszę wziąć jeszcze kanapę.
<laughs> Dobra, chodź, bo trochę nienormalne to się robi.
No i szafki kuchenne.
Chodź. No.
Dobra, już idę.
Chodź.
Au.
Weźmy cię do lekarza, bo ja...
A wzięliśmy czy... A klucze byśmy zapomnieli. Chwilę, gdzie te klucze są? Gdzie one poleciały?
Weź.
Tu mam. Dobra.
Chodź.
To zakluczone.
Weźmiemy ciebie do lekarza, może on coś zrobi.
Chodź, zróbmy sobie przerwę może na śniadanie szybko. Usiądź sobie.
Nie, chodź, tam jest restauracja.
Dobra. A ja zrobiłem nam śniadanie, zjedz sobie.
Aha. Nie jestem głodny, ale okej.
No, zjem sobie tego. Nie. Ja zjem po drodze. Ale pyszny schab. Wziąłem jeszcze ze sobą zakupy z wczoraj.
Ja też. No.
A gdzie jest lekarz?
No, szliśmy tam w stronę. Tam do przodu.
A, już zapomniałem nawet.
Jak w ogóle się czujesz, bo przespałeś trochę.
No trochę lepiej.
Może zgłosimy to na policję później.
No, wypadałoby chyba. A gdzie tu jest komisariat? O, chyba widzę chyba. O, czekaj, widzę komisariat chyba.
Też.
Dobra. O, jesteśmy.
Nie ma pasów, Boże. Co to?
No.
Ale coś pusto na tej ulicy. O, otwarte.
O, to dobrze. O, nikogo nie ma w recepcji.
Może poczekaj tutaj. Usiądź.
Okej.
Ja idę do toalety.
Dobra.
Dziękuję, do widzenia za tą informację, do widzenia jeszcze raz. Widzowie, tak. Eryko jest w pokoju, ja już nie będę do niego tam wchodził. A przy tym pożegnam odcinek. Pamiętajcie zostawić 8 łapek w górę. Każdy ten jeden like to jest $50 na serwerze. Pamiętajcie o suba z dzwoneczkiem. Widzicie, co się dzieje, no tutaj w tym mieście nie wiem, co jest nie tak. Nie wiem, kompletnie nie wiem, jak to ocenić. To miasto. Pani poszła już sobie, nie wiem, gdzie jest. O, w toalecie była, okej. Dobra. Ja się żegnam. Nara.